Jeśli nie byliście jeszcze w Szwajcarii, to ja szczerze mówiąc nie wiem, na co jeszcze czekacie. Po dwuletniej przerwie widzimy się ponownie, tym razem w odsłonie rowerowej, najlepszej, wiadomo. Przywieźliśmy rower z Polski, poskładaliśmy na lotnisku i ruszyliśmy w drogę. Nasza trasa wyglądała tak. Kręciliśmy się wokoło jeziora czterech kantonów, przejechaliśmy około trzysta kilometrów, zdobyliśmy dwie większe przełęcze, parę mniejszych, a także zdradziliśmy rowery na kilka chwil i wjechaliśmy podziwiać widoki na dwa kapitalne szczyty Pilatus i Fronalpenstock obok miejscowości Stoss.
Weź coś zrób z tym, Marta. A tymczasem Pilatus.
Też chcę.
Ma... <laughs> Marta, musisz ryczkę sobie wziąć jakąś. Pilatus.
Pokaż, pokaż.
Przepiękny e, masyw górski. Rozciągające się panoramy zapierają dech w piersiach. Wschód słońca nam się nie udał, zachód słońca też był taki sobie. Ale przynajmniej można nad wyobraźnią popracować.
No faktycznie, zobacz, przejaśnia się. Może z tym przejaśnieniem to zbyt wielkie słowa na razie, ale faktycznie od tego momentu z drobnymi przerwami było już tylko lepiej z każdym kolejnym dniem. Szczerze polecamy się wybrać choć na jeden z tych dwóch szczytów właśnie, zwłaszcza fanom kolejek wszelakich. Ich nachylenie, największe na świecie, bo nawet czterdzieści osiem stopni, robi mega wrażenie.
Leo, wabidi-lo, ay-oy-oy, do-lay, ay-oy-oy-oy, do-lay, ay-oy-oy-oy, do-lay, ay-oy-oy-oy, do-lay, wabidi-lo.
Jakby się ktoś kiedyś zastanawiał, jakie są wady jazdy na rowerze, to zasadniczo nie ma żadnych wad.
<laughs> Tylko się później z ciebie śmieją na basenie. Wracając tym wcale nieśmiesznym akcentem do rowerów, to trzeba powiedzieć kilka słów o samych podjazdach. Pewnie myślicie sobie, że Alpy na rower to jakaś hardkorowa sprawa. Jak być może część was wie ze stories, swoją drogą polecam śledzić, bo sporo tam wrzucamy podczas wyjazdów.
No grubo się zaczyna.
W okolicy można się zarówno zajechać tak, że człowiek ma mroczki przed oczami, ale można też całkiem na spokojnie, bez jakiegoś ogromnego wysiłku kręcić się wokoło jeziora czterech kantonów, jak chociażby taką trasą.
piętnaście kilometrów.
Natomiast jeśli jeździcie nieco rowerem, wydaje mi się, że warto jednak spróbować także swoich sił z podjazdami, zwłaszcza że jest w czym wybierać, jak chociażby ten mniej stromy, który wjeżdżaliśmy pod przełęcz Glaubenbielen. Pod koniec jest ciut bardziej stromo, jednak w większości podjazd był mega przyjemny. No, z drobnym wyjątkiem.
Powiem szczerze, że chyba bardziej jestem mokry pod tą peleryną niż, niż nad tą peleryną. No bez sensu w ogóle są te peleryny.
Też słyszeliście, że niby nie ma złej pogody na rower, są tylko źle ubrani rowerzyści? Inna propozycja przełęczy to już przełęcz przez duże P, a właściwie to i przez S. Przełęcz Susten liczy sobie dwa tysiące dwieście dwadzieścia cztery metry nad poziomem morza i według Google'a powinna zająć trzy i pół godziny podjazdu. My wjeżdżaliśmy około siedem godzin. Wszystko to jednak moja wina, a dokładniej mojego fotograficzno-filmowego zboczenia. Zatrzymywałem się częściej na zdjęcia i filmowanie niż popijałem wodę, no i szczerze to podziwiam Martę za cierpliwość. Susten to był nasz najdłuższy podjazd w tym roku, jednak nie jest znowu aż tak straszny, jakby mogło się wydawać. Liczy sobie co prawda aż dwadzieścia osiem kilometrów długości, jednak ma też sporo płaskich dwu do czteroprocentowych odcinków, a jego średnie nachylenie wynosi przez to niecałe sześć procent. Co na alpejskie standardy, umówmy się, nie jest jakimś abstrakcyjnie trudnym podjazdem.
Czas na ciekawostkę.
Nie jest łatwo zostać obywatelem Szwajcarii. Kraj mimo swojego bardzo multikulturowego nastawienia bardzo też dba o to, komu nadaje obywatelstwo. I tak, aby zostać obywatelem Szwajcarii, trzeba mieszkać tutaj co najmniej dwanaście lat. Później przeprowadzane są w kwestii takiego petenta konsultacje społeczne. Chodzi osoba po miejscowości, w której mieszka, po sąsiadach i pyta, jaki ten e, osobnik jest, czy osoba ta się integruje, jaka jest i tak dalej. I trzeba też przejść później test. W teście tym zadaje się pytania o sprawy związane z Szwajcarią, z historią, z kulturą. E, na przykład zadaje się też pytanie, e, jaki jest narodowy sport Szwajcarii i wbrew pozorom nie jest to narciarstwo, a są to
Schwingen, czyli zapasy alpejskie, Hornussen, czyli gra w szwajcarską odmianę golfa i rzucanie osiemdziesięciotrzy i pół kilogramowym kamieniem, który się nazywa Steinstossen. Dużo, dużo więcej ciekawostek będzie w trzecim i ostatnim vlogu ze Szwajcarii, który już niedługo. Będzie między innymi o krowach branych w leasing, szwajcarskich bunkrach, referendach, serach, o tym, w czym Szwajcarzy są najlepsi na świecie i wielu, wielu innych ciekawych faktach. Także wiadomo, jak coś, to zapraszam do subskrybowania.
Ręczną kosiarą jedzie. Taki trawnik.
Całkiem przypadkiem zaliczyliśmy też przełęcz Grimsel. Dla odmiany czas był wyjątkowo dobry, bo dwadzieścia pięć kilometrów podjazdu jechaliśmy około pół godziny. Wszystko to dzięki Pawłowi z kanału Kraina Jarpena, który postanowił wyjechać nam naprzeciwko, a przy okazji zaproponował, że podrzuci nas też na górę, żebyśmy porobili sobie zdjęcia. Wielkie dzięki! No i z przełęczy zjechaliśmy ponownie w dół w stronę jeziora Czterech Kantonów.
Całe życie w Polsce nie widziałem tylu zabytkowych samochodów, co na jednym promie w Szwajcarii.
Kładce, nie promie.
Właściwie kładce. Kładko promie.
Jak się okazało, mieliśmy niezłego farta, bo był to zlot jakiegoś klubu, którego członkowie umawiają się raz do roku, aby przez tydzień pośmigać po szwajcarskich drogach właśnie takimi starymi samochodami. Wyglądają, jakby dopiero co wyjechały z salonu, a większość z nich wyprodukowano przed lub w trakcie drugiej wojny światowej. Grzechem byłoby jeszcze, jeśli bym nie wspomniał o ich infrastrukturze rowerowej. Szwajcaria to kraj idealny, jeśli chodzi o przemieszczanie się po nim na rowerze. Niesamowite są te wszystkie trasy rowerowe, tunele drążone specjalnie dla rowerzystów, albo te małe rzeczy jak śluzy rowerowe, czy chociażby wszędzie robione łagodne zjazdy i płaskie krawężniki. No coś pięknego.
To by było na tyle. Bardzo dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. No i do następnego. Trzymajcie się, cześć.
Tschüss!
A dla wytrwałych mały news na końcu.
Marta, jaki masz fajny pierścionek. Troszkę za duży, co? O, patrz, kręci się, jak fajnie. <laughs>